W małej, zapomnianej przez czas sali w Jaszowie, niewielkiej miejscowości niedaleko od Muchowa, grupa znajomych postanowiła spędzić Sylwestra. W skład grupy wchodzili Ewa i Lila, dwie czternastolatki pełne ekscytacji, dwudziestoczteroletni Dominik, jego osiemnastoletnia dziewczyna Wiktoria, ich wspólna dziewiętnastoletnia przyjaciółka Jula oraz grupka znajomych w wieku szesnastu do siedemnastu lat. Sala była skromna, drewniana podłoga, kilka starych stołów i zakurzone ozdoby pozostałe po dawnych zabawach. Impreza rozpoczęła się radośnie. Muzyka z przenośnego głośnika wypełniała salę, a śmiechy młodych ludzi odbijały się echem od ścian. Gdy zegar zbliżał się do północy, wszyscy wyszli na zewnątrz, by odpalić fajerwerki. Niebo rozbłysło kolorowymi światłami, a w oddali echo wystrzałów mieszało się z ich okrzykami radości. Gdy wrócili do środka, zauważyli, że coś się zmieniło. Lustro, które wcześniej wisiało stabilnie na ścianie, było teraz przechylone, a na zaparowanej powierzchni widniał napis: Nie wszyscy opuszczą tę salę żywi. Kto to zrobił? Zapytała Wiktoria, starając się brzmieć spokojnie, choć w jej głosie słychać było drżenie. Pewnie jakiś żart, odparł Dominik, próbując obrócić sytuację w śmiech. Ale nikt się nie zaśmiał. W tym momencie drzwi sali zatrzasnęły się z hukiem, a światła zaczęły migać. Co jest? Krzyknęła Jula, chwytając się Dominika. Ewa i Lila zaczęły płakać, a reszta próbowała otworzyć drzwi, ale te ani drgnęły. Na zewnątrz wiatr wzmagał się, a odgłos jego świstu zdawał się przypominać krzyki. Wiktoria spojrzała na lustro. W jego odbiciu widziała wszystkich zebranych, ale za nimi stała jeszcze jedna postać. Wysoka, zgarbiona, z twarzą wykrzywioną w nienaturalnym uśmiechu. Tam, tam coś jest! Wykrzyknęła, wskazując na lustro. Reszta odwróciła się, ale za nimi nikogo nie było. Gdy jednak spojrzeli ponownie w lustro, postać była bliżej, a jej oczy zdawały się płonąć czerwonym blaskiem. To nie może być prawda, szeptała Lila, trzymając się kurczowo Ewy. Nagle Wiktoria upadła na podłogę, jakby coś ją pchnęło. Gdy Dominik próbował jej pomóc, poczuł, jakby niewidzialna siła zacisnęła mu ręce na gardle. Reszta zaczęła krzyczeć, próbując znaleźć jakąkolwiek drogę ucieczki. Jula zauważyła okno w zapleczu. Tam! Możemy się wydostać! Zawołała, prowadząc grupę w tamtym kierunku. Jedna po drugiej osoby przeciskały się przez wąskie okno. Kiedy ostatnia osoba wychodziła, sala wypełniła się przeraźliwym krzykiem, a światło zgasło całkowicie. Na zewnątrz wszyscy spojrzeli w stronę sali. W oknie widzieli postać stojącą nieruchomo, patrzącą na nich. W dłoni trzymała coś, co wyglądało jak zegar, a jego wskazówki przesuwały się w przeciwnym kierunku. Nikt nigdy nie dowiedział się, co się wtedy wydarzyło. Sala została zamknięta na cztery spusty, a mieszkańcy Jaszowa zaczęli unikać tego miejsca.